No i co, widzi pan?
Co, kukurydzę drzewa?
Nie no, kominy!
A, kominy też, też.
No właśnie, nastawiano tego u nas na naszej kuli ziemskiej od momentu rozpoczęcia rewolucji technicznej. Przybywało ich, przybywało, ale chyba teraz jest szansa na to, żeby było ich coraz to mniej.
Ale trzeba wiedzieć, jak to zrobić.
No dobrze, zgłębiamy temat?
Jak najbardziej.
Zdecydowanie. Słyszałem, że pompa ciepła to jeden z nowych systemów grzewczych. Kaloryfery przejdą do historii.
No, pompa ciepła to nie jest taki nowy system grzewczy. Każda pompę ciepła ma w domu, tylko działa w drugą stronę. To jest lodówka.
O!
Po drugie, w tej formie, o której mówimy, to już działa przynajmniej od kilkudziesięciu lat.
No ale moi znajomi także twierdzą, że jest mnóstwo negatywnych opinii, stereotypów związanych z pompami ciepła.
Nie, no zgadzam się, ja słyszałem na ten temat od wielu bardzo znamienitych ekspertów właśnie opinie, że pompa jest droga, że w ogóle jest niewydajna, że źle działa, że trudna w eksploatacji.
No.
W ogóle to w Polsce to w ogóle się nie daje do, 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 do czegokolwiek.
No, no ale montując pompę ciepła podejmuje się pewne ryzyko?
No tak, ale po to my jesteśmy, żeby tego ryzyka uniknąć.
No dobrze, to wobec tego pojedźmy do Lublina. Poznamy historię pewnej budowy, pewnego domu.
No ciekawy jestem, co z tego wyjdzie.
Tu w tym miejscu ta ziemia pracuje, tak?
Tak, tutaj, tutaj były dwa odwierty po sześćdziesiąt parę metrów i tam dodatkowe dwa, także wszystko było spięte i cała instalacja wchodzi do domu, ten glikol.
Energooszczędność w budownictwie to na pewno ważne kwestie związane z tym, żeby zatrzymać ciepło w budynku, ale także zastanowić się nad tym, jak to ciepło wyprodukować i zużyć mało energii. Dlatego będziemy dzisiaj się starać przybliżyć kwestię pomp ciepła. Panie Piotrze, dlaczego akurat takie źródło pozyskania energii? Dlaczego pompa ciepła?
Razem z żoną chcieliśmy, żeby nasz dom, pierwszy nowy dom, był energooszczędny. A produkty energooszczędne, te wszystkie pompy, rekuperacje, umożliwiają zaoszczędzenie kosztów eksploatacji, ogrzewania, użytkowania ciepłej wody. Odnawialne źródła to jest taki cykl zamknięty, prawda? My to w zimie zabieramy to ciepło z ziemi, a w lecie je oddajemy. Jeżeli mam w pomieszczeniu temperaturę powiedzmy powyżej dwudziestu trzech czy czterech stopni, a chciałbym dwadzieścia, to całe ciepło jest zbierane i wtłaczane ponownie do ziemi, gdzie to ciepło się rozkłada, rozkłada, a z ziemi mam zabierany chłód. Czyli mogę, nie, nie otwierając okien, yy, mogę mieć tą stałą temperaturę rzędu dwudziestu bez klimatyzacji.
Jakie pan ponosi koszty związane z ogrzewaniem tego budynku?
Ogrzewanie i ciepła woda, yy, koszty były w granicach czterystu złotych miesięcznie przy metrażu trzystu dwudziestu metrów ten dom ma, jest podpiwniczony, yy, także koszty były niskie, bo ja przyszedłem z domu, gdzie miałem piecyk gazowy dwufunkcyjny, gdzie musiałem podgrzewać ciepłą wodę i grzać grzejnikami. Tamże, tak, także tam miałem koszty trzykrotnie nawet większe były niż tutaj.
Tu jest zastosowana pompa ciepła typu głębinowego. To była duża rewolucja w ogrodzie, kiedy tu prowadzone były prace?
Absolutnie nie. My żeśmy zdecydowali się na rozwiązanie pionowe, sondy gruntowe. Cztery odwierty, dwa po sześćdziesiąt parę, jeden osiemdziesiąt parę i dziewięćdziesiąt parę metrów. Wszystko trwało raptem, te wszystkie odwierty około trzech czterech dni. Były przeprowadzone sprawnie, bez żadnej ingerencji.
I gdzie są te odwierty?
Więc tutaj pod kostką znajduje się, znajdują się odwierty, jak również i tutaj na tej niewielkiej, niewielkiej powierzchni. Koło drzewa jest jeden i tam siedem metrów w tamtą stronę jest, jest, jest kolejny. Także widać, drzewo ocalało, w wykonaniu odwiertu pionowego nie skolidowało jakby z rośnięciem drzewa. Wykonaliśmy wcześniej dokładnie wyliczenie zapotrzebowania budynku na ciepło. Dobraliśmy na tej podstawie pompę ciepła. Znając moc pompy ciepła i rodzaj gruntu, dobraliśmy długość odwiertów. Akurat w tym akurat przykładowym obiekcie mamy dwieście dziewięćdziesiąt metrów sumarycznych odwiertów.
Zajrzyjmy jeszcze do kotłowni domu pana Piotra, aby przyjrzeć się zainstalowanym tam urządzeniom. Jakie to są zastosowane w tym domu systemy grzewcze? Proszę je opisać.
Dom jednorodzinny posiada powierzchnię trzysta dwadzieścia metrów kwadratowych. Instalacja ogrzewania grzewczego jest wykonana w stu procentach w formie ogrzewania podłogowego, czyli ogrzewanie płaszczyznowe. Najlepsze dla pompy ciepła. Kotłownia jest wykonana w formie pompy ciepła gruntowej, zasilana z odwiertów od sumarycznej długości dwieście dziewięćdziesiąt metrów. Instalacja dodatkowo została połączona z wentylacją mechaniczną w formie rekuperacji.
Poprzez chłodzenie pasywne domu.
A teraz porozmawiajmy o zaletach pomp ciepła.
Przede wszystkim niskie koszty eksploatacji. Koszty o połowę mniejsze niż w przypadku kotła gazowego. Natomiast istotny jest również aspekt ochrony środowiska. Pompa ciepła jest urządzeniem ekologicznym, które nie generuje żadnych szkodliwych związków, które by byłyby emitowane do środowiska.
Ja z geografii byłem dobry, natomiast <laughs> z fizyki miałem nieco inne oceny. Ja jeszcze do końca nie rozumiem, co to jest pompa ciepła, jak ona działa.
Zapytajmy lepiej o to eksperta. Jakie są rodzaje pomp ciepła? Słyszeliśmy o pompach ciepła powietrznych, gruntowych, wodnych. Co to w ogóle jest?
Pompa ciepła jest urządzeniem, która transformuje energię z niższego poziomu na wyższy i tutaj możemy rozróżnić kilka rodzajów tych pomp ciepła. Pompa ciepła powietrze-woda, gdzie dolnym źródłem jest powietrze otaczające nas. Drugim rozwiązaniem jest pompa gruntowa, gdzie dolnym źródłem będzie ziemia, grunt dla nas, czyli tak zwane odwierty pionowe, poziome. Trzecim rozwiązaniem może być woda, która znajduje się w warstwach wodonośnych w gruncie, lub rzeka, morze. Takie rozwiązania też są stosowane w Europie i w Polsce. Czwartym rodzajem może być zbiornik lodu. Też takie rozwiązania są stosowane i coraz częściej w Polsce przychodzą do montażu w budynkach jednorodzinnych.
Czyli zbiornik lodu jako zbiornik ciepła?
Zbiornik lodu z ciepła krystalizacji uzyskuje się wysoką energię, która powoduje to, że może być to dolne źródło dla pompy ciepła. Tu należy pamiętać, że pompa ciepła wykorzystuje, praktycznie może być wykorzystywane nawet ciepło odpadowe z procesów przemysłowych, gdzie to ciepło jest tracone. A pompa ciepła jest tak specyficznym urządzeniem, takim transformatorem energetycznym, który powoduje to, że wykorzystuje ten, to ciepło odpadowe lub ciepło zgromadzone w gruncie, w powietrzu lub w wodzie.
Czy w takim razie pompę ciepła można stosować w normalnym jakimś budynku, czy to musi być rzeczywiście jakiś specjalny budynek o jakichś specjalnych parametrach?
Oczywiście można też zastosować w normalnym budynku, natomiast w okresach, gdzie natężenie temperatury, czyli spadek tej temperatury będzie znaczący, można się wspomagać na przykład ogrzewaniem kondensacyjnym gazowym lub jakimś dogrzewaniem elektrycznym, bo pompy ciepła nie lubią wysokich temperatur.
Przed przerwą poznaliśmy pana Piotra, który od roku jest szczęśliwym posiadaczem pompy ciepła w swoim nowo wybudowanym domu. Budynek posiada system rekuperacji, a instalacja daje ciepło zimą, a chłód latem. W tym domu wszystkie systemy działają jak w zegarku.
Dzięki automatyce, takiemu czujnikowi, termostatowi, mam możliwość pełnej regulacji temperatury w każdym pomieszczeniu bez potrzeby schodzenia do kotłowni. W całym domu mamy zainstalowane ogrzewanie podłogowe i wbrew opinii powszechnej, że ogrzewanie nie może być na podłodze, gdzie znajduje się deska bądź panel, tu jest dowodem, że to funkcjonuje sprawnie i bez zastrzeżeń.
Dziś funkcjonuje sprawnie i bez zastrzeżeń, ale nie zawsze tak było. Właściciel musiał stoczyć prawdziwą bitwę z firmą, która przygotowała mu pierwszą instalację pompy ciepła. Bitwę, która swój finał miała w sądzie. Słyszałem, że przy budowie tego domu nie obyło się bez problemów jednak.
Jak zawsze, jak zawsze muszą być jakieś problemy. Pod moją nieobecność, powiedzmy, żona dogadała się z taką firmą, która robiła mi tą pierwszą instalację od pompy ciepła, ogrzewanie podłogowe, ciepła woda, rekuperacja. Cała inwestycja poszła na marne. Dolne źródło, które jest takim paliwem dla tej pompy, zostało źle dobrane. Kolejna rzecz to był źle wykonany projekt, obliczenia, założenia, zły dobór pompy. Cała instalacja była niesprawna i nie funkcjonowała.
Czy to oznacza, że było zimno w tym domu?
Tak, tak, zdecydowanie. Ja jestem osobą taką dość skrupulatną, gdzie na każdej kondygnacji miałem rozłożone termometry. Ja badałem sobie temperaturę, codziennie rano przyjeżdżałem, wieczorem i patrzyłem. Ani razu w okresie tym grzewczym nie miałem temperatury takiej, która e, pozwoli użytkować pomieszczenia, czyli powiedzmy te dwadzieścia stopni. Zawsze było szesnaście, piętnaście, nawet czternaście, kiedy temperatura na zewnątrz była powiedzmy rzędu pięciu do czterech stopni. A co mówić, jeżeli by spadła poniżej zera? W pierwszej kolejności to my chcieliśmy to naprawić, jednakże no, nie udało się w żaden sposób. Trzeba było wszystko, całe podłogowe ogrzewanie skuwać, wyrzucać, wymienić całą instalację w pompy ciepła, w kotłowni, także wszystko było do wymiany.
Po takich przejściach, realizując nowy projekt z kolejną firmą, pan Piotr postanowił dokładnie sprawdzić jej uprawnienia i obejrzeć poprzednie instalacje.
Tutaj od tej strony południowej i południowo-zachodniej większość ścian tworzą elementy szklane, przeszklenia.
Tak, tak, tak. No bo energooszczędność to nie tylko pompa, to nie tylko rekuperacja, ale też cały system izolacji, cały system y, okien, y, także to wszystko na to też zwracaliśmy uwagę. Także y, też okna są dobrane pod tą energooszczędność.
Przy okazji przypomnijmy, że jest wiele czynników wpływających na efektywność energetyczną domu. Budynek musi być dobrze zaprojektowany całościowo, zanim zamontuje się w nim jeden z systemów instalacji grzewczych. Tak samo jak dobro ogrzewania, ważne jest zastosowanie nowoczesnych materiałów gwarantujących odpowiednią izolację termiczną i wentylację wewnątrz domu. Zaintrygowani historią nieudanej instalacji w domu pana Piotra, wracamy do tematu pomp ciepła.
Jakie błędy są popełniane najczęściej przy instalacji, przy wykonywaniu instalacji pomp ciepła?
Przede wszystkim pompy ciepła nie powinny być montowane w budynkach, które są nieizolowane, mają wysoką stratę energetyczną, jeżeli chodzi o sam budynek, złą stolarkę, brak wentylacji z rekuperacją. W takich budynkach pompy ciepła się nie sprawdzają z bardzo prostej przyczyny. Klient nie jest zadowolony po prostu z kosztów samej eksploatacji.
Na co trzeba zwrócić w takim razie uwagę, żeby taka pompa ciepła dobrze działała?
Pierwszym z takich elementów jest wybór dolnego źródła, czyli z jakiego elementu chcemy czerpać tą energię. Dobór samej pompy ciepła, czyli w jakim układzie ma to być, czy woda-woda, czy powietrze-woda, czy grunt-woda, jaki chcemy mieć system grzewczy w, w mieszkaniu, czyli podłogówkę, grzejniki. I czwartym elementem, o którym się bardzo mało ostatnio mówiło, a który jest bardzo istotny, to jest sam budynek. Budynek musi być efektywny energetycznie.
Słyszeliśmy, że na jakość działania instalacji pomp ciepła w trakcie eksploatacji ma ogromny wpływ i jakość wykonania tej instalacji.
Tu są dwa aspekty tej sprawy. Jakość wykonania instalacji, czyli czynnik ludzki, kto wykonuje tą instalację. Najlepiej wybierać firmy z doświadczeniem, które już chwalą się taki, tego typu rozwiązaniami. A druga rzecz, jakość urządzeń. Na to też warto zwrócić uwagę, ale generalnie, jeżeli firma ma doświadczenie i wykonała ileś dziesiątków takich rozwiązań, warto sprawdzić jej referencje po prostu.
A po czym można poznać, że ta pompa nie działa tak jak trzeba i w jaki sposób można zareagować na to?
Najprostszym takim efektem ubocznym złego, źle działającego układu są wysokie rachunki za ogrzewanie. To, co nale- należy na samym początku przeliczyć sobie i to dobry, dobry, sprawdzony dystrybutor jest to w stanie zrobić, jakie będą koszty eksploatacji roczne takiego budynku przy średniorocznej zimie. I w tym momencie, jeżeli te koszty są za wysokie, to znaczy, że coś z układem jest nie tak.
Czas na to, aby obalać mity.
Co do mitów. Uważam, że największym mitem to są wysokie koszty inwestycyjne, jakie trzeba ponieść na inwestycje z pompą ciepła. Faktycznie sama pompa ciepła plus odwierty w przypadku sond gruntowych to jest koszt inwestycyjny wyższy niż zakup samego kotła. Natomiast jeżeli jesteśmy na etapie projektu, to możemy te koszty inwestycyjne znacznie zmniejszyć, ponieważ w przypadku kotła gazowego musimy wykonać projekt przyłącza gazowego, musimy wykonać te przyłącze, musimy zamontować, wybudować komin, musimy mieć kotłownię. Mamy kilka elementów, które kosztują nas kilkanaście tysięcy złotych. Także jeżeli decydujemy się na pompę ciepła w przypadku, na, na etapie projektu, myślę, że te koszty inwestycji będą na tym samym poziomie. Kolejna kwestia y, to jest hałas. Pompa ciepła y, gruntowa jest urządzeniem sprężarkowym. Y, Często mówi się o tym, że, że to są urządzenia dość głośne, które powinny właśnie być wydzielone w zupełnie innych pomieszczeniach. W tej chwili obecne pompy ciepła mają poziom mocy akustycznej na poziomie trzydziestu decybeli. To jest hałas porównywalny z pracą kotła gazowego, czyli spokojnie tego typu urządzenie nie, nie przeszkadza nam do normalnej egzystencji.
Nie warto było jechać do tego Lublina?
No warto było, bo tam przynajmniej było więcej słońca. Podsumowując dzisiejszy odcinek, okazuje się, że pompy ciepła to bardzo ciekawe i fajne rozwiązanie dla osób, które chcą mieć odpowiednią temperaturę w domu.
Ale dodaj, że pod warunkiem, że jest dobrze dobrana i prawidłowo wykonana instalacja.
To co, idziemy zobaczyć, co za zakrętem?